Ustaw linkę wyciągu w połowie wysokości klatki piersiowej. Po ustawieniu obciążenia i zaczepieniu uchwytu, w tym przypadku sznura, naciągnij linkę, cofając się do tyłu. Stajesz stabilnie stopy trzymając razem, a ramiona ugięte lekko, około 30 stopni. To jest Twoja pozycja startowa. Na wydechu, nie zmieniając ugięcia w łokciach, prowadzisz uchwyt w poprzek tułowia i za siebie. W międzyczasie maksymalnie spinasz łopatki. Spięte plecy przytrzymujesz przez chwilę. Na wdechu, powoli powracasz do pozycji startowej. Ćwiczenie powtarzasz do wybranej ilości powtórzeń.